Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w ostatnim odcinku z LEGO Star Wars The Force Awakens, gdzie w tym odcinku bierzemy się za poziom pod tytułem Potęga Starkillera. Jest to i będzie to ostatni poziom. Tak więc bierzemy się za niego. To pewnie będzie taki poziom, o właśnie, gdzie trzeba zdobyć milion, ale fajny. Tylko ej, coś za szybko. Ale nowe paska bojowego mam. No to będzie jeden z tych łatwiejszych poziomów, nie? Taki wiecie, gdzie trzeba milion zdobyć. Ale chyba to się regeneruje cały czas, nie? Tak coś mi się wydaje. O, dobra, udało się.
Potęga Starkillera. Odblokowano złoty klocek. I to jest ostatni złoty klocek, jaki zdobyliśmy. Gwiazda Śmierci dwa. Gwiazda Śmierci dwa mikromyśliwiec. I to też były ostatnie statki, jakie tutaj są w grze dostępne. I zaraz zobaczymy sobie liczbę sto procent nad nasz, mm, u góry ekranu, jak wejdziemy sobie w menu. Powiem wam, że dosyć szybko się uwinąłem z... O, to już akurat nie miga tak jak w poprzednich staru, w poprzednich grach. No ale trudno. Ważne, że już skończyliśmy tą serię. I słuchajcie. No właśnie. Ja nie, nie będę wychodzić do menu, ponieważ nie. <laughs> Bo nie, bo nie. Mm, od razu wam opowiem. Ach, fabuła jak to fabuła, nie trzeba jej oceniać, ponieważ jest ona znana nam z filmu. Mm. I oceniłem ją, że ogólnie tutaj poziomy niektóre ze dwa powinny być do wyjebania, za przeproszeniem. Albo chociaż ten jeden. I nie podoba, wiele rzeczy mi się tutaj nie podobało. Na przykład jak nas wrzucano do ten, jak robiliśmy zadania otwarte, poboczne z tymi statkami, nas walało z powrotem do miejsca, gdzie, robi, gdzie zaczęliśmy to zadanie. To musieliśmy wszystkie postacie, wszystko, wszystko, ale to już jest taka pierdoła. Najgorsze jest to, że mm, trzeba było, jak się robiło poziomy, to nie można było y, szybko sobie tak przerzucać postaci, tylko trzeba było y, specjalnie w siatkę spojrzeć i jeszcze znaleźć łaskawie te postacie. Ym, I według mnie to było naprawdę głupie, ponieważ y, podobny błąd był w Lego Batman dwa D C Super Heroes. Ym, tak samo, znaczy porównując na przykład Lego Piraci z Karaibów, to zawsze mi dopasowywało postacie tak jak powinno. Czemu tutaj tego nie robiło i czemu tego nie robiło na przykład w Lego Batman dwa D C Super Heroes, to naprawdę nie wiem. Teraz gram w Lego Przygodę i chyba będę zaczynał niedługo pierwszy poziom robić na sto procent, więc zobaczymy, jak to tam będzie.
Ale w LEGO Star Wars The Complete Saga też potrafiło mi dobrać mm, postać. Potrafiło mi dobrać postać taką, żebym ja nie musiał jej szukać potem w siatce postaci. I to też według mnie jest bardzo głupie, że umieli to zrobić w poprzednich grach, a tutaj tego nie zrobili. Mm. Następna rzecz. Powtarzalne misje. Powtarzalne misje poboczne, jak na przykład robiliśmy planety. Mogliby chociaż zrobić coś nowego. Coś nowego, a nie, że o, jak się wchodziło, to od razu miałem takie, aha, to jest z misji takiej i takiej. To było słabe. Klocki w karbonicie, bardzo, ale to bardzo fajne rozwiązanie. Dodatki D L C były bardzo fajne, podobały mi się. Fajnie mi się w nie grało, były fajne, króciutkie, zwięzłe i na temat. Mm. Czerwone klocki kupiłem do, mm, w czterdziestym ósmym odcinku dopiero kupiłem wszystkie czerwone klocki, kiedy kupiłem sobie mnożnik razy dziesięć, potem kupowałem inne mnożniki, a potem już kupiłem resztę tych klocków, które powinienem kupić. Mm, zdobywanie tych prawdziwych wyznawców było ok. No te postacie, ta siatka postaci była tak beznadziejnie zrobiona, że po prostu ja szukałem jakiejś postaci minutę, gdzie powinienem to zrobić w mniej niż pięć sekund. Ale no, <laughs> co poradzisz, niestety. Mm. I co? Tą grę, szczerze, oceniam ją równe siedem na dziesięć. Ponieważ na więcej nie zasługuje, było tu strasznie tu takich błędów denerwujących. Zresztą, jeśli oglądaliście całą tą serię, to wiedzieliście, co mnie denerwowało, a co mnie nie denerwowało i dlaczego taka ocena jest taka, a nie inna. O, to chciałem powiedzieć. To właśnie chciałem powiedzieć. I tak jak wam mówiłem w tamtym odcinku, następną serię po, miałem w planach, żeby zrobić od razu LEGO Star Wars The Skywalker Saga, ale The Skywalker, The Skywalker Saga jeszcze nie wyszło. Prawdopodobnie będzie to dwudziestego październik. Tak było bynajmniej w zwiastunie, który wyciekł, znaczy, który był na chwilę na YouTubie, ale od razu go usunęli z, z YouTube'a. Więc no. Zacznę sobie jakąś serię teraz i jeśli zacznę jakąś serię i na przykład nie wyrobię się do premiery Lego, do premiery LEGO Star Wars The Skywalker Saga, to możecie wiedzieć od razu, że ja tą serię, którą teraz zacznę, E, to przerywam, zawieszam ją na chwilę i biorę się za dzień za LEGO Star Wars The Skywalker Saga w dzień premiery i potem jak skończę LEGO Star Wars, LEGO Star Wars The Skywalker Saga, to wrócimy sobie do tej serii zawieszonej. Tak to właśnie będzie działać. Mm, mam nadzieję, że nikomu to nie będzie przeszkadzać. Zresztą najwię-, najwięcej wyświetleń mam pod tym Lego, więc no. To było na tyle. Mam nadzieję, że seria wam się spodobała. Jeśli ominął was jakikolwiek odcinek, nadróbcie go sobie. Będziecie wiedzieć, czemu miałem taką ocenę o tej grze. A jeśli wytrwaliście do końca, oglądali wszystkie odcinki, to gratuluję naprawdę. Tak więc do zobaczenia w następnej serii, która powinna pojawić się już wkrótce.